Siema, siema, w tym odcinku będę musiał zdobyć anarchiczny miecz. Mam na to tylko dwadzieścia cztery godziny, także zobaczymy, czy mi się uda. Stworzyłem pod to specjalnie nowe konto, które się nazywa TymoMc. Tak, wcześniej grałem na dc:iklop pięć dwa osiem dwa, więc tak, i jest to inne konto, właśnie wbiłem pierwszy raz i mam na tym, tak, zero minut. To pójdziemy sobie na spawna. tysiąc siedemset osób aktualnie gra sobie tutaj, nie, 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 nie. Gdzie ja jestem? Gdzie mnie zrespiło? Jak mogło mnie tutaj zrespić? Hello. Co jest? Jest to bardzo mała szansa na to. Już straciliśmy jedno serce, także jest źle, jest źle. Idziemy sobie tutaj. Bum. Ukośnik gam. Gam. Ma. No i chyba wiem. Chwila. Teraz coś wymyśliłem. Mogę <clears throat> stworzyć sobie siekierkę i kopać to drewno i je sprzedawać na rynku. To może być dobrą opcją, także ja sobie robię siekierkę i mi się za chwilę, jak już zbiorę sobie dwa staki lub coś takiego. Dobra, mam już stak. Wystawię go sobie sto sześćdziesiąt cztery za sto dziewięćdziesiąt dziewięć sobie wystawię. Co? Aha, po trzydziestu minutach gry. Teraz co tu robić? Czy iść kopać? Ohoho. Też da. Iść sobie kopać do kopalni. Usta- Dobra, wiem. Pójdę sobie kopać, a tutaj sobie ustawię homa. Home ustawione, idę kopać. Dobra, została już tylko minuta, mam dwadzieścia dziewięć minut. Przyszedłem sobie do kopalni i wykopałem dwa diamenty, trzynaście żelaza. Także przepalę sobie to potem. Nawet teraz w sumie. Yy. O, no. Właśnie. Yy, zrobię sobie z tego piec. O, dobra, już mogę wystawić. Za sto dziewięćdziesiąt dziewięć miałem wystawić. Jeszcze zobaczyć tylko rynek, czy ktoś może nie wystawia też drewna. Nie wiem, po więcej, po mniej. Zobaczę, czy w ogóle żelazo się, znaczy drewno się sprzedaje. To jest co? Słabości. Jak na razie nie widać, żeby było jakieś drewno na rynku. Także to jest plus dla mnie, to jest moje, tak, to jest moje. sto dziewięćdziesiąt dziewięć to nie jest zła cena jak na chwilę jakby kopania. Dobra, przepalę sobie to.
Także zobaczymy się zaraz, ja idę kopać drewno i zobaczymy, czy ktoś, coś mi się sprzeda. Wystawiłem trzydzieści dwa za dziewięćdziesiąt dziewięć i po, nie wiem, czterech sekundach coś takiego mi się od razu sprzedało, także wow. Zdejmę sobie tamto i wystawię tak samo. To może być nawet fajny biznes. Ja wam o tym mówię. Dobra, także wystawione. Jeśli to mi się sprzeda, to będę miał prawie trzysta dolarków, co będzie fajną kwotą. Będę mógł sobie chyba siekierę mm, wydać. Mm. Nawet teraz już mogę kupić sobie jakąś siekierę. I w, w bardzo fajne, nie wiem kiedy oni to dodali, ale mega fajne jest to, że od najnowszej. Jakby to jest fajne, bo tutaj można się pomylić i wtedy już od najnowszej też. Mega dużo wlatuje na sekundę, czy tam minutę, czy tam no od razu. I sobie tylko tak robisz i o, nowe kupujesz. Także no. Dobra, chciałem wam to tylko pokazać i będę dalej zarabiać. Zobaczyłem, że tu jest woda, na, że się, że z dołu jest, przeszkadzała mi. Przy czym, że jest woda. Chcę zobaczyć, gdzie ona mnie będzie prowadzić. Czy do jakiegoś skybase'u, może coś tam jest. Dobra, dopływam już tutaj. Ale chyba nic nie ma. Jest po prostu coś takiego. Słabo, słabo. No dobra. Jeszcze na razie nic mi się nie sprzedało, niestety. Takie uaktualnienie. Ale dobra, może, może to potrzeba jakiegoś czasu. Zobaczę sobie, czy coś nowego jest. Dobrze, nie, nic chyba nie ma ciekawego. Dobra. Ja idę dalej kopać drewno, będę miał jakieś dwa staki, to już przerwę i będę coś innego pe-, pewnie wtedy robić. Pomyślałem, że mogę też wejść na Discorda Anarchii, że już sobie odpalam Discorda i będę tam pisać, że sprzedaję drewno. No może znajdę jakiegoś fajnego kolesia, z którym będę mógł pogadać, może sprzedać mu właśnie to drewno. Także ja idę na Discorda. Dobra, poznałem takiego typa, Krzaczek dwa zero pięć osiem. Bardzo pozdrawiam. Ma tutaj farmę drzew, ma tutaj dużo, y, drewna. Powiedział mi, żeby sprzedawać po czterdzieści pięć. Dał mi też dwa totemy, żebym je sobie sprzedał, bo dostał donata. Więc bardzo pozdrawiam. Sprzedałem je sobie, y, po trzy, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze posprzedawałem to drewno trochę, bo też sam nakopałem trochę wcześniej. I jak na razie mam prawie tysiąc, także będę też szukał może jakichś ofert na rynku. Yy, no. To się opłaca.
Za... A może, może jest jakiś... Dobra, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, mordo, bo ja się wyciszyłem tam. Mm, jeszcze zobaczę sobie, czy jest może tutaj jakaś perełka. I się odciszam i dalej będę zarabiać sobie, żeby zdobyć ten anarchiczny miecz, który jest, jest celem tego odcinka. Mhm. Czy jest tutaj jakaś perełka? Oby jak najdalej. Im dalej, tym lepiej dla mnie. Na razie sześćset i nie ma. Także fajnie, już tutaj się pokazują szalkery, może coś mieć będą. Oj, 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 oj. Czy nie, czy źle zrobiłem. Trochę stracę sobie. Dobra, idę dalej sobie coś zarabiać. Dobra, szybka aktualizacja. Mam trzy tysiące sto kasy yy, przy, po dwóch godzinach. Trochę sobie byłem jeszcze u tego typa i trochę sobie też na rynku. Chodziłem też w mm, przydatne, najnowsze i tutaj od najnowszych. Teraz już nic nie ma, piętnaście minut gdzieś tak próbuję, ale już nic nie ma. Ale no, robię wam aktualizację szybką. Dobra, szybka aktualizacja, trochę sobie posiedziałem dwie godzinki i zebrałem do dziewięciu tysięcy sześciuset, czyli chyba siedem tysięcy, tak? Albo sześć tysięcy, z tego co pamiętam. Także no, na razie tak wygląda. Mm, stawiam sobie na różnych rzeczach, patrzę sobie ogólnie rynek. Ulala. To jest najnowsza, a nie ogólnie. Dobra. Po ile teraz schodzą? A ja chyba kupię to. Dobra, nie. Yy, też na książkach fajnie się zarabia, ale jest taka przebitka, to ja sobie wystawię to za cztery tysiące pięćset. cztery, cztery, dziewięć, dziewięć. Dobra. Wystaw jeden za cztery, dziewięć, dziewięć, dziewięć. Dobra. Także no, szukam sobie jakichś itemków, potem sobie sprzedaję. Tak to wygląda, tak to wygląda. Będą też live'y z Lifestyle'a, będzie teraz seria z Lifestyle'a, gdzie będziemy sobie grać, zdobywać jakieś itemki, trapować, tepać do ludzi. Także warto zasubskrybować kanał. No i będziemy się widzieć na kolejnych odcinek. Ale nie, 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 to nie jest jeszcze koniec odcinka, bo musimy zrobić ten mieczek. Żebyście tylko nie myśleli, że to jest koniec odcinka. Nie.
No. Także ja idę dalej zarabiać, yy, tylko sprawdźmy jeszcze, ile kosztuje aktualnie mieczyk anarchiczny. dwanaście tysięcy, coś takiego. Dobra, okej. dwanaście tysięcy muszę sobie zabrać, czyli jak miałem te, to ze dwa koła jeszcze z tym, co mam tutaj. No, coś takiego, dwa koła muszę sobie zdobyć jeszcze. Także to jest, to jest do osiągnięcia jeszcze na luzie. Kolejna oferta, tylko chyba nie mam, no nie mam tyle kasy. Potrzebuję jeszcze, bo tutaj o, jeszcze mi się nie sprzedało. A zobaczcie sobie, pokazuję wam taką ofertę. sześć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, to jest siedem przecinek pięć tysięcy, także to bym sobie kupił za siedem czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć bym sobie wystawił. Miał profit pięćset prawie, że. Także tak wam tylko pokazuję. Dobra, także mm, trochę sobie pohandlowałem na rynku, szukam sobie jakichś ofert. I tak oto na dwóch mm, kluczach do epickiej skrzyni udało mi się trochę zgromadzić kasy i mam dwanaście tysięcy, także z tego co patrzyłem, za tyle mogę sobie jakoś, jakiś mieczyk kupić. Także od najtańszego i otóż tak, w pięć godzin czterdzieści minut zdobywam sobie, a jednak nie, przed chwilą był mieczyk i będę sobie snajpić, może tego nie nagram, bo będzie to tak szybko, ale może wam nagram, także zobaczymy sobie. Dobra, mam już trzynaście i pół tysiąca, w chwilę sobie to zrobiłem. Sobie trafiłem na pajęczyny, które szybko kupiłem. A, to jest diamentowy miecz, prawie bym go kupił i jechać. Zaraz jeszcze sobie zobaczę, czy nie ma jakiegoś lepszego. Może, ale chyba za dużo już jest z ceną. Już jest piętnaście tysięcy, także nie. Kupię sobie tego to za dwanaście i pół tysiąca i mam anarchiczny miecz. Także fajnie, w piętnaście, w pięć godzin i czterdzieści trzy minuty zdobyłem ten anarchiczny miecz od zera. Także to jest chyba dobry wynik. A jeśli chcielibyście kolejny odcinek z jakiegoś anarchicznego seta lub kilofa, zostawcie łapkę w górę i dwadzieścia łapek równa się taki oto odcinek. Także widzimy się w kolejnym odcinku, no i siemano.